Ok, przeczesujemy południe. Jak widzimy, te wszystkie są, już nie mają zaopatrzenia, są... No tak, ich je łatwo teraz będzie pokonać. W miarę łatwo. Zobaczymy. Jak widzimy, nie bardzo im idzie. Więc atak na serio zrobimy, nie z marszu. Czy możemy zdjąć tę dywizję, proszę was? Nie, nie możemy. To jest bardzo interesujące, że ta dywizja tu się utrzymała. Jakie straty zadała nam? Nie takie duże. No tu duże, 128 na 32 mężczyzn. 128 mężczyzn zginęło z naszej strony, a z nich żołnierzy 32, więc to nie jest dobre. Zobaczymy, czy tu będziemy mogli ich przeczesać. Oni tu mają te forty. Oni tu mają te forty, więc to nie jest dobre. Dobrze. Idziemy tutaj tą. Ukrywa się tutaj dywizja, 401 dywizja czołgów sowiecka. My ją spróbujemy okrążyć, jeżeli się nie wycofa z tego miejsca. Okej, idziemy teraz tutaj. Wszystkie te uderzą na tę dywizję. Więc się poddał, bardzo dobrze. Teraz pójdziemy, czy pójdziemy na wschód bardziej? Tak, pójdziemy na wschód. Trzeba gonić ich, dopóki możemy gonić. Ta dywizja, czy może tutaj... Tak, pójdziemy tutaj, żeby ich zablokować. Ajajaj, co tu się teraz dzieje? No trzeba tutaj wyklarować sytuację. Czy możemy coś atakować? Jak widzimy, ciągle są silni, mimo że są źle zaopatrzeni. No i to jest problem. Okej, zniknęliśmy ten jeden poziom tutaj. Okej. No cóż, mamy korpus słowacki, o którym mówiłem tutaj. Więc ten korpus słowacki damy tutaj, czy możemy go wziąć? Jechać pociągiem nie za bardzo. Ale możemy go gdzieś wziąć tutaj. On nam będzie przydatny później. To jest bardzo szybka tak naprawdę jednostka. Teraz tak, ta dywizja zmotoryzowana Słowaków też pójdzie tutaj. Dobrze. Co w Krakowie mamy dowództwo? Security na grupę Armii Południe.
Ruszcie dupy z tego Krakowa, co? Dobra. Zobaczymy, co tu dalej możemy robić. Nie możemy robić za dużo, jak widzimy. Czy tu możemy ich zdmuchnąć? Spróbować. Tak. Nie zdmuchnęliśmy, ale przynajmniej zajmiemy tutaj węzeł kolejowy. Idziemy dalej. W głąb tutaj tego Kessel. Ta dywizja chyba sobie nie poradzi tutaj w górach z nimi. Zobaczymy. Nie, poradziła sobie, dobrze. Oni nie mają zaopatrzenia, więc nawet sobie Węgrzy i Rumuni będą radzili teraz z tymi jednostkami. No, akurat teraz nie. <laughs> Więc to nie wyszło. Okej, dobrze. Okej, zdmuchnęliśmy ten rejon umocniony. Możemy tutaj wejść w głąb bardziej. Dobrze. Teraz tak, jak widzimy, wataha niemiecka jest już tutaj na Winnica, więc możemy coś zrobić, żeby pomóc trochę. A przynajmniej przeczesać tutaj te... Wiecie, oni się boją atakować w głąb nieprzyjacielskiego terenu, ponieważ mają mały moral. Nie jest dobra, 44 na 45. I oni nie chcą wchodzić za bardzo w głąb terenów nieprzyjaciela. To nie są takie dobre jednostki jak niemieckie. Co dalej robimy? Czy tutaj możemy go zniszczyć? Czy możemy go okrążyć? Czy możemy cokolwiek tutaj zrobić? No cóż, możemy. Idziemy tutaj, zobaczymy co. O, strasznie dużo jednostek, jak widzimy. Dobrze, tu go okrążymy. Tu jest dowództwo, damy dowództwo przez rzeczkę nie przejedzie. Okej, tu jest dywizja szturmowa tak naprawdę. To są niby spadochroniarze. Tak naprawdę nie spadochroniarze, tylko szturmowa z glider, czyli z szybowców. Ale oni i tak walczą na ziemi. Co oni mają? Czy mają przeciwczołgowe? Mają tylko przeciwczołgowe karabiny. 37, nie, mają 50 mm, 6 takich. No dobra, nie jest źle. Więc gdzie go damy? Damy, żeby tutaj natarł następny czas. Okej. Czy tu możemy wejść, żeby go... Dobrze, weźmiemy Kiszynew. Idziemy na wschód. Idziemy na wschód. Czy tych możemy zrobić okrążenie? Wydaje mi się, że tak. Tak możemy. Dobrze.
Okej, dobrze. Oni już są poza tutaj zaopatrzeniem. Idziemy dalej tutaj. Czy ten węzeł kolejowy możemy przechwycić? Nie. Nie możemy. Ale oni już są w okrążenie, wpadli przez Rumunów. Nie dostali rozkazu wycofania się, no to teraz zapłacą za to. Okej, tutaj damy. Jak widzimy, niektóre bazy są, lotniska polowe i bazy polowe lotnictwa należą do armii nie Luftwaffe, tylko są do armii polowej, lądowej. Dlaczego? Bo to są głównie oddziały rozpoznania, które pozwalają rozpoznać przeciwnika. To nie są oddziały do bicia, do bombowania czy szturmowania z powietrza. To są oddziały uzbrojone w rozpoznawcze maszyny. I one są dane dowództwu lądowemu. Bardzo interesujące to jest. Przynajmniej dla mnie. No co tu dalej się dzieje? Nic takiego. Czy tu możemy coś ich zdmuchnąć, ten security tutaj i okrążyć go? No spróbujemy. Tak. Poddał się. I okrążymy go. Dobrze. Tutaj nic go nie blokuje, żeby tu poszedł, ale on tu nie pójdzie, bo by się cofał od swoich. Więc to nie ma sensu. No cóż. Czy tu możemy jeszcze jakieś oddziały zniszczyć? Bo to nam może zrobić... Tu trzeba zniszczyć ten. Dlaczego? Ponieważ oni wychodzą z okrążenia pomału. Okej. Dobrze. Oni tutaj bronią dobrze. Czy tutaj ruszyć tymi wojskiem? Tutaj nie, wydaje mi się. Tu możemy zobaczyć, co tu się dzieje w Stanisławowie. Pomóc trochę. No i teraz sytuacja się zmieniła. Możemy nimi ruszyć tutaj gdzieś. Na Lwów pójść i zablokować im trochę. Czy tu pójść, czy tu pójść? Pójdziemy tutaj, będziemy bliżej Lwowa. Zdmuchniemy im tutaj. Dobrze. Czy możemy tu wyjść? Nie, nie możemy. Ale jesteśmy blisko Lwowa, więc chciałem tutaj zablokować tutaj te oddziały. Coś tu dalej możemy robić? Czy możemy zdjąć tego? Nie, on jeszcze nie jest do zdjęcia, jak widzimy.
Tak. No, sytuacja się wyklarowała. Co tu jeszcze możemy zrobić? Możemy zrobić reparację. Tu nic nie zostało. Chwileczkę. Momencik. Czy tu jest reparacja gdzieś? Nie wydaje mi się. Tu jest reparacja, tylko dwa zostały, ok. Tu jest reparacja, no to mamy pełny. Gdzie on tu był? Tutaj. Gdzie teraz reparujemy go? Powinniśmy tutaj pójść. Ale to przez Prypeć wtedy poszliśmy. Aha, dlaczego nie poszedłem tutaj? Bo to przez Prypeć idziemy. Nie, my idziemy tutaj poza Prypecią. Więc będziemy reparowali tutaj mozolnie tą linię kolejową na grupę centrum. Dobrze. No i ta grupa tutaj źle mi się znalazła. Nie mogę nic zreperować tutaj za bardzo. Idziemy tutaj. Zaczniemy tu reperować. W pocie ciała co tylko możemy. Okej, tu jest jakieś dowództwo. Wycofamy go trochę. Tu coś jest. Nie wiem, co tu jest. Trochę się zaczynam bać tego. Nie, tu nic nie było, niestety. Dobra, przeczesaliśmy. Nie trzeba go było wycofywać. To by było na tyle. Czy tutaj dowództwo, czy tutaj mieć to lotnictwo, żeby wspierało właśnie moje tutaj likwidowanie tego Kessel tutaj. Chyba tak, chyba tak. W ostateczności ruszymy tylko to lotnictwo, co jest ich tak zwaną tą prywatną domeną. Jak jest do głównej grupy pancernej na przykład, to rozpoznawcze lotnictwo tylko. Natomiast te Army Group South, dobrze, Luftwaffe 4. Zrobimy tak, że to dowództwo, że to wszystko będzie tutaj razem. Co to jest? Luftflotta 4, dobrze, to Fligerkorps. Żeby wszystko było razem, żeby łatwo było ruszać je. Okej. No ten korpus się, jak widzimy, oddalił cholernie tutaj, więc damy go tutaj. Dobrze. To jest OKH, Armia Grupa Południe. Ona dowodzi tu całym południem, jest cudownie, wspaniale. No cóż, wbiliśmy się w klin tutaj. Będziemy teraz likwidować to Kessel na Lwowie. Notabene, zapomniałem coś. Tak jest. Nie, nie możemy jeszcze ruszyć naszą Finlandią. Chociaż nie, nie możemy. No dobra, zobaczymy, co wydarzy się w turze czwartej.